Towary odebrane. Jedziemy do domu. Opowiedz, Halinka, jak się cieszysz, że masz piekarnik.
No bardzo się cieszę, w końcu będę mogła coś upiec.
No ale mogłabyś trzymać tą kamerę, bo ja tak nie pojadę.
<laughs> No dobra. Idzie z nami. Co pani powie do kamery?
Z tej strony Chinci. My dzisiaj nowy piekarnik i nową maszynkę mieliśmy.
I co będziemy piec w domu?
Ciasto matowiec.
Mm.
Dobra, piekarnik już mamy w domu. Teraz zanim go otworzymy, to nagramy w razie jakby były jakieś uszkodzenia. Bo to różnie bywa.
Tutaj jest przód.
Co tam znalazłeś?
Tu jest przód chyba, proszę pana.
Dobra, ale chodzi o to, żeby folię ściągnąć.
A ja folię ściągnę.
Weź palce.
No po co to jest?
No ciągnij.
Ja to zrobię, tata. No tak.
Weź palce.
No.
I ściągaj.
I od samego razu ściągnę. Zobaczcie, jestem teraz w domu, ściągnął folię, ale to nie łatwe jest, zobaczcie.
No nie jest łatwo, widzimy.
No nie jest łatwe z tej strony.
Jak?
Jaką on ma przezroczystą szybę? Mój ma taką przyciemnioną, a ma normalnie przezroczystą szybę.
No tak jest, jak się kupuje piekarniki, których się nie widzi na oczy, nie?
No, takie to są zakupy przez internet.
I nie tylko piekarniki. Kabel też nie wiem, czy nam starczy.
Będzie widać wszystkie blachy zawsze w środku. No trudno, no co zrobić?
No ten jest ładnie przyciemniony.
No.
Nie, nie.
Tu jest, patrz, to jest metalowe, a to jest u nas szklane. No ale no trudno, no. Najważniejsze, żeby dobrze piekł i się nie psuł. Wiesz, w docelowym domu.
No ale najważniejsze jest, żeby dobrze piekł.
Dokładnie, najważniejsze, żeby dobrze piekł, nie psuł się.
Zamyka się powolutku, nie jak ta, tamten. A ten jak ma? Też pomału.
Też pomału.
No dobra, instalujemy i...
No i instalujemy, odpalamy i zobaczymy. Wiesz, no, będzie stał najwyżej w letniej kuchni i tyle.
No takiej szyby to ja ci powiem nie widziałem w piekarniku.
No, ci powiem, powiem ogólnie tak, z roku na rok naprawdę coraz gorszej jakości są te rzeczy. I coraz droższe.
No dobra, góra, dół z termobiegiem.
No dobra, to jest termobiegiem?
Ile to stopni? dwieście, on miał się nagrzewać w pięć minut.
dwieście. No dobra, no to
A czas? Ile pie- pizza się piecze?
yy, ta dziesięć minut.
No dobra, ale ją i tak trzeba zrobić w trzystu, nie?
No.
Robię taką firmę.
A ciekawe, czy później można podnieść temperaturę.
Na pewno można podnieść, no a jak to? Krętelka.
No dobra, zróbmy dwadzieścia pięć minut.
Tu nakleję to mama, dobrze?
Dobra. Jest siedemnasta pięćdziesiąt dziewięć.
Tu to nakleić, mama?
Tamten też tak hałasował?
Zobaczymy, jak się nagrzeje.
Nie, i nie dmuchał tak.
Dmuchał, dmuchał.
Ty, ale przynajmniej ciepło do domu będzie.
Toż ten też dmuchał.
Ale na mnie nie.
Mama!
Słucham?
Ten był ciupkę droższy, ale tutaj jest taka blaszka, żeby zasłonić między blatem a piekarnikiem.
Możesz.
Na dole też jest. No zobaczymy, jak ten długo posłuży, nie? Bo jak to się nie będzie rysowało, no to to nie przeszkadza w sumie, nie?
No, będę musiała uważać.
Jak uważać?
No, żadnym detergentem nie wycierać, tylko wodą ze ściereczką.
Tam, tamten, tamten też tak dmuchał, tylko jak się bliżej podeszło.
Ewentualnie płyn do mycia naczyń. No teraz już tak nie dmucha.
A termoobiekt nie, uży nie używałaś, to ja nie pamiętam w ogóle, czy był głośny.
Nie, nie był głośny, ale ten też nie jest głośny.
A to jakie fajne.
Nie, no fajne to jest, że się nagrzewa.
Jak w tym, nieustraszony.
<laughs>
I jak na razie tak nie śmierdzi jak tamten.
No coś za coś, no.
No dobra, to niech się rozgrzewa, bo dzisiaj pizzę robimy.
Dobra, czekamy. Już minutkę się nagrzewa. Całą. Zobaczymy, czy nie kłamali.
To zrobiłam tak.
Pizza już prawie jest dobra, a jest półtorej minuty.
No? Nie kłamali!
A mówi, mówiłem, może, może, może jest gorszy wizualnie, ale będzie dobrze piekł.
Nie kłamali! Już go polubił.
Już zauważyłem jeden plus, że lampeczka jest centralnie na środku nad tym, co pieczesz. Bo tam lampka była w rogu. W rogu, w prawym rogu piekarnika. I to tak nie oświetlało dobrze jedzenia.
Takie tłuste te sitko.
Ładnie robię.
A jest jedno czy dwa?
Yy, yy, yy. Dwa, bo jedno jest tutaj.
Tam coś było napisane, że one są dwustronne.
No bo są dwustronne.
Ale dlaczego dwustronne? One się mają ostrzyć czy coś takiego?
Chyba nie.
Gdzie się mięso wrzuca?
Mm.
O, to jest wszystko metalowe, nie? Pokaż. Patrzcie, tu wchodzi. Elegancko metalowe.
A to nie jest metalowe?
Ale tu w środku, moim zdaniem, to jest plastik. Yy, pokażesz mi telefon, żebym poświecił?
A już ci włączę.
Na moje to wygląda na plastik. Przecież nie malowaliby tego.
Ty, a to jak się piekarnik nie na... A, pra... Czekaj.
Ty, ja nie wiem, ty. By czy było? Na moje to jest plastik, zobacz.
No chyba plastik. Z tyłu jest metal, a to jest plastik.
Czekaj, a potrzymaj jeszcze.
Mhm.
To się wkłada tu. No to co z tyłu, że jest metal, jak to całe, co tu wchodzi, opiera się tylko na tym plastiku. No moim zdaniem to powinno być metalowe. Przecież to jest metalowe, to jest plastikowe, to to się szybko wyrobi.
Mhm.
Dobra.
Baloniki se robią.
Mm. Achtung, Siulcia, będziemy...
Fu.
O fu, to jest słone. Przepraszam, Siulciu, przeszkadzasz?
Uuu, jakie słone.
To delikatnie.
Co ty, ty nic naprawiała?
Nie, to trzeba delikatnie.
Ty, a to będzie szybko szło?
Mhm. No zobaczymy.
To powinno być troszeczkę cięższe chyba.
To, o, Siulciu, nie przeszkadzaj mi, bo to trzeba delikatnie, bo się popsuje.
Tak, mama, przepraszam.
Mi się wydaje, że to powinno być troszeczkę cięższe ta lufa, nie?
No. Dobra jest.
Widać, że masz doświadczenie.
No bo.
Mama, co ty tu robisz? Jest balon?
Mhm.
To jest balonik.
Wiesz, to jest flaczek taki i na to się kiełbaskę robi.
Odkąd się zabezpieczamy, masz niesamowitą wprawę.
Panie kochany.
Mama.
No.
Dobra, możesz dać wyższe.
Dobra, będziemy.
Fisaraba.
Tyle wyszło kiełbachy z dwa i pół kilograma mięsa.
Jest to samo. Fisaraba.
Ile tych kiełbas jest nie wiadomo, bo jedna jest dłuższa, druga jest krótsza, ta jest bardzo atrakcyjna.
Siuciu, nie rób.
A ja fisarabę.
Ta znowu jest mało atrakcyjna. Alinka nie jest z niej zadowolona.
A jestem zadowolona z plotek, że tu są takie fisaraby.
Trzeba dzisiaj posmakować.
To się nazywa...
Dobra, nadejszła wiekopomna chwila. <coughs> Rozbijamy safe. Tylko jeszcze nie bardzo wiem, jak to otworzyć. Wziąłem stare noże. Bo gdzieś tak widziałem, jak otwierają.
O.
A ja się boję.
A czego ty się boisz? Pieniędzy się boisz? Odejdź, Siuciu, żeby tacie się obsnie, nóż odejdź.
Ja się boję.
Chyba ten drugi.
A czego ty się boisz?
Dobra, poszło.
Ja chcę, żeby było to.
Ładne, to jest...
To będzie ładne.
Przecież jest ładne, jak kotków nie tnę.
Tak puszkę z groszkiem otwieramy.
A, te, a to nie do wyrzucenia, bo to jest za ładne,
Nie!
Tak, zostawimy na wieki.
tata. To jest ładne z kotkiem i pieskiem. Nie wolno wyrzucać do śmieci, to jest za ładne.
Żeby dzięgów nie pociąć.
To się nie wyrzuca.
A powiedz, co to są za pieniądze?
To są pieniądze, które wrzucaliśmy cały rok.
Do skarbonki ten.
Z różnych okazji.
No jak została reszta od zakupów? Przede wszystkim nie wiem, co tam jeszcze. Coś się sprzedało na przykład na Vinted. Takie drobniaki, zaskórniaki.
No ja nie wiem, czy takie zaskórniaki. Ja już tam widzę pięćdziesiąt euro.
No ja nie wiem. Mm.
Patrz.
Uwaga na palce. Pokaż. O kurde felek, ale się...
No, cycyk, potniesz palce sobie.
Uważaj pan na paluszki. Ale się nazbierało. Mm.
Wow, nawet stówki są.
To ja to zabiorę te pieniądze.
Ciociu, na razie jeszcze nie wolno.
Hmm. Klepaki twoje.
Czyli grosz do grosza, a będzie kokosza.
Cycuś daj, bo trzeba policzyć.
Naprawdę.
Ale kapusty.
Jeden.
Mm.
No i dzisiaj można Sylwestra zrobić. Dobra, liczymy.
Od największych.
sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta,
Mhm.
pięćset, pięćset pięćdziesiąt,
Już?
sześćset.
A to mi dasz, tatusiu?
Tak. Ile mówię?
sześćset pięćdziesiąt? Jeszcze raz przeliczysz.
Jeden, dwa, siedemset?
siedemset by było.
Tak, siedemset. Ja to wszystko zbieram. Jeden, dwa,
sześćset pięćdziesiąt. Jest jeszcze jakaś jest. siedemset. osiemset.
tyle masz pieniędzy. Ja mam tyle stówkę.
dziewięćset. Tysiaka trzeba zrobić tutaj. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt,
Ja ty potem umyjesz potem rączki? Tak?
osiemdziesiąt, tysiąc.
Potem, potem tysiąc.
Dobra, słuchajcie, podliczyłem jeszcze raz w spokoju i wyszło tysiąc trzysta pięćdziesiąt, nie, tysiąc trzysta dwadzieścia pięć.
Nie machaj tak pod nim.
Przez cały rok udało nam się uzbierać w skarbonce.
I, i to są pieniądze, gdzie została nam na przykład nam reszta od e, zakupów. Proszę mnie nie pokazywać, bo ja jestem...
Ale ty jesteś upaprana.
No co upaprana jestem, tak to jest, jak się e, robi sprząt.
To trzeba się ubrać do nagrania.
A to pewnie, że trzeba się ubrać, no ale ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję.
No także wyszło tysiąc trzysta dwadzieścia pięć. W wielkich mękach udało się to przeliczyć.
W przyszłym roku może będzie więcej?
A może będzie też spokojniej.